John Stones, S B C, nieprawdopodobnie dobrze oceniane S B C z dnia wczorajszego. Słuchajcie, zrobiłem go na środkowego obrońcę w tej wersji, gdzie ma Playstyle Plus tak zwany shop, czyli instynkt, który sprawia, że gdy naciskamy odbiór, naciskamy strzał, no to faktycznie ten obrońca interweniuje znacznie lepiej. Bardzo dobre statystyki obronne, świetne też tutaj statystyki, jeśli chodzi o skoczność, przyspieszenie też bardzo, bardzo zacne. No ja go zmieniłem za Virgila van Dijk'a i zagrałem nim całe Champions. Obejrzycie właśnie w tym odcinku skrót moich zmagań. Będzie parę interwencji Stonesa, ale no nie będzie to cały film skupiony na jego poczynaniach, no bo oczywiście trzeba też pokazać wszystkie bramki strzelone i stracone. Także łapka do góry, bardzo, ale to bardzo mile widziana i lecimy. Dobra, finito, słuchajcie, na głównym koncie, finito na głównym koncie. O Jezu, jak ja dawno nie robiłem jakieś ikonki czy coś. O rany. Może być idealne wzmocnienie przed Championsami. Chciałbym, chciałbym. I w sumie mógłbym się zastanowić, czy by nie zrobić Stonesa za Carvalho. To mogłoby być wzmocnienie już. Czat, co sądzicie? Stones za Carvalho. Moja ulubiona losóweczka, lecimy, lecimy. Lecimy. Chyba, chyba wjechał, nie? <laughs> Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj będzie. Okej. Statystyki są niezłe, bo tutaj sugerują, że to może być jakiś dobry napastnik. Ej, to może być jakiś dobry napastnik. Wytrzymał osiemdziesiąt trzy, siła siedemdziesiąt osiem. Tu się wszystko zgadza, tylko musi być dribbling wybitny. Widzisz ten dribbling i wierzysz od razu, że będzie jedna wielka... O, tutaj wstaw dowolny inwektyw, nawet ten wulgarny. Stonesik gotowy, tylko trzeba jeszcze wybrać odpowiednią wersję oczywiście. Także czas na player picka. Ze Stonesem. Ujawnij wszystko. Pyk. No i którego bierzemy? Z shopem, no bo skoro na stopera, no to bierzemy tego ciut wolniejszego, ale z lepszymi statystykami defensywnymi, no i z lepszym playstylem. John Stones, prawa noga. Może grać też na S P D, ale wykorzystamy go typowo na środku obrony. Dobra, jeden meczek szybki, ocenka składu. Aha, to jeszcze w ogóle nagrodę za Rivals mam, ale to tam tylko te słabsze. O Jezus, ale to tak fatalnie wyjdę na zgraniu tutaj? Aż tak? Dobra, spróbujmy go za, za Van Dijk'a. Ja tu mam skład Węgla i Papy z różnych stron świata, ale... Dobra, pierwszy kontakt z piłką. Yy, nie Konate, tylko Stones oczywiście. No dobra, powinien sobie radzić, no. Dobrze, brawo, Nani. To będzie gol. Dobrze, Stones. Ale czyściciel, dusiciel. Ładnie, spokojnie. O. Ładnie, na spokojnie, ale co za Roberto gotuje w tym polu karnym. Naprawdę ciężko do niego podbiec potem.
A to nawet taka triwelka wpadnie, tak? Po stepowerze. Gol. O, ale triwelka. Świetna, trzy zero. Bilansik. Ale no na razie w tych meczach dwóch co zagrał, no to wybitny <laughs> w się zawodnik. Wjeżdżasz i odbierasz. To jest zawodnik na tak zwane dwa podejścia. Wjeżdżam, kasuję. O nie, no Mbappe co teraz w mieście po krótkim. Dobre, w końcu. Na grinie, brawo Nani. Dobi? Tak jest, super F K. Aha. E? Dobra. Brawo. Poklepana, super Kaj. Dobra, jest osiem dziewięć, to już wypadałoby zagrać mądrze. Dobrze grał rywal bardzo. Dużo na sprint booście łazi gościu. Palony chyba. No właśnie, wiedziałem to. Że pewnie luźny strumyk miał. Nie ma. Dobrze! Dobry green. No kurczę, system! Ale mu naprawdę gierka podarowała teraz brameczkę. Bo przesunąłem się dobrze bramkarzem, okej, wróciła piła do Winiego, ale jeszcze stałem na linii tego strzału, nie? Dobra, ale szybkie odkucie. Buścik? Buścik. I wjeżdżamy w dribbling teraz a Ze Roberto, Ze Roberto przed polem karnym. Trzymanie z L jeden. Ze Roberto znowu. Pierwszej piły teraz przyspieszamy. Chiesa dostanie piłkę. Chiesa zgra. Do Pajor. Pajor. Don Mati. Trzeba zatrzymanie. Full control. No. Ej, no, dostałem tam kostkę moim zdaniem lekką. Okej. O. Brawo Stones. Że tego Nazario wytrąciłeś tu. Dobre. Perfekt. Dawid Porto, tak zwana dezercja. No, piątka z tyłu jest dobra na Oldgenie, to prawda.
To skaszaniu, to skaszaniu, to... Aha. Okej, Stones. Fajny samobój. A to ja musiałem coś odwalić niestety, na gałce mi się wydaje. Znaczy nie, no odwaliłem, bo myślałem, że sobie X-em to wybijam. Trzeba było to normalnie wybić strzałem, ale byłem leniwy i liczyłem, że na X-ie sobie zagram konterkę dalej. Dobrze, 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 Chiesa, super. Gol. Ależ to zmieścił. Ojej. Ale ładnie teraz szedł. Aj, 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 aj. Aha. Dobra. Jeszcze walka. Ale bardzo wysoko grał i bardzo dobrze. sześć jeden bilansik. Well deserved. Dobrze, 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 brawo. No musiał to dobrze podać. Kurde, nie ma spalonego. Na, na P C się nie da, nie, na P C się nie da. Tylko na konsolę. Okej. To już w sumie przesuwałem się, ale to by nic, nic nie dało w tym momencie i tak, bo byłem na maksa przesunięty. Ale podryblował. Brawo. Nice, Chiesa. Też. Nie, dobra. Oh. Oj, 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 kto to? Pod wrażeniem jestem, naprawdę. sześć dwa zasłużony bilansik. Nazario. Wiercik. A, dawaj, dawaj. A, tak, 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 tak. <laughs> W końcu. Dobrze, dobrze, dobra siła wreszcie. Brawo. To okej. trzy jeden dwa? Ciekawe. Ale też się poczuł moc, poczuł moc gościu. Ja no, pięć jeden strzał, teraz poczuł moc. Powiedziałbym. Dobrze, super pajor. No bo muszą. Ale ładnie zamieścił teraz. Dobra, trzeba było na pustą wystawić.
Dobrze. Dobrze za Roberto, super. Dobra. Dwie szanse teraz na rangę, rangę trzecią, tak. Szkoda, że za dwanaście nic nie ma, bo jak wygramy, to wiadomo, że już nie mam o co dalej walczyć, ale jest Rooney Mbappé. To jest dobry duet, żeby tutaj postraszyć. Oj. Oj. Ale przesunąłem się w idealne miejsce, no. Strzel to! Strzel to, tak, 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 F K. Bo naprawdę, każda z tych trzech porażek to był bardzo dobry rywal. Nie to, że mecze nie do ugrania, ale mocni rywale po prostu wszyscy. Gdzieś pewnie yy, troszkę, troszkę zabrakło skilla, troszkę, troszkę szczęścia. Troszkę też składu, nie ma co, nie ma co ukrywać w niektórych momentach. Jakiś game changer by się przydał tutaj. Jeden zawodnik, który by naprawdę robił mega dużą różnicę, ale Jacku, przecież już to powiedziałem. A ładnie teraz. Ładnie teraz ten lobik. Przeciwnik. Uuu, Ewa Pajor. Pięknie. Super Ewa. No to już będzie chyba G G, ale rywal. Ja myślę, że ma ostatni mecz o rangę czy coś. Może ma podobny bilans jak ja i po prostu gra do końca, jeszcze wierząc. Wkręcił to! Pięknie, super. Kapitalnie na nich. Pieczętujesz to zwycięstwo już. No dobra, dobra. Skończyliśmy w takim razie zmagania. jedenaście trzy. jedenaście trzy takie. Ale w ogóle kurczę. Na P C co grałem, znaczy na P C, na laptopie co grałem dwa tygodnie Championsy to samo i teraz ostatni meczek trzeba oddać. No dobra, ranga trzecia, bardzo szybko, bo to przecież jest y, druga w nocy z haczykiem. I co numero food dostaniemy? Zobaczymy jakie. Jawnij szybko, wszystko i pomiń. O Jezu. Ndika. Ndika tak zwany. Dobra, jeszcze jeden numer food. Hej, Vlahović. Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie, Filip. Dziękuję za oddany mecz. Nie ma problemu. Że się załapałeś na krosie. Okej. Oblaczek chyba, tak? Najwyższy overall tutaj. To są niewymienne niestety. Dobra, kogo bierzemy? Ederson czy Bernardo Silva? Nie ma to znaczenia. No jeszcze jeden pik w takim razie. Zobaczmy. Pomiń i ujawnij wszystkie. Chciałem, żeby wszystko szybko ujawnić. Ale dobra, no niech będzie mit. Czyli co, trzy razy osiemdziesiąt osiem, tak? trzy razy osiemdziesiąt osiem sprzedawalne.
No i teraz, teraz zobaczmy, co tu będzie w sklepie. Zobaczmy, co tu będzie w sklepie. Mhm. dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus. Lecimy. Ale bez karty specjalnej. To Ederson chyba? Czy dobrze rozpoznałem po sylwetce? Renard? Nie, źle rozpoznałem. To musi być kimś chyba w takim razie. Dobra, wymień wszystkie wymienne. To tu, ten na Quixel. Patrzymy dalej. dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. No dobra, coś wymiennego. Ale czy coś dobrego? P S, Argentina, M L S. No, no. No kto to? No kto to? No kto to? Messi. Messi. A czemu nie karta specjalna? Czemu nie karta specjalna? Bo karta specjalna to Sugita. To Sugita. Ja pierdzielę. Fajne te numer uno. Takie typowe fajne foderki. Dobra. No to zostało nam jeszcze dwa razy osiemdziesiąt siedem plus niewymienne, ale też bez happy endu w postaci jakiejś fajnej karty. Chociaż jest Putellas dziewięćdziesiąt, ale to tylko wiadomo. I tak foder. I uwaga, uwaga. I dwa ify, znaczy właściwie dwa razy paczka z trzema ifami. Pytanie, czy będzie walkoutowo. Nie będzie w pierwszej. osiemdziesiąt trzy razy trzy. Na listę transferową rzucamy. No i ostatnia paczucha. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czy będzie? Nie ma. No po nagrodach, nie? Łatwo przyszło. Szybko przyszło, szybko poszło, no. Tyle mogę powiedzieć, no. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Wam. I możecie korzystać też z eneba kropka com. Wykrzyknik Eneba. Wykrzyknik Eneba. E, I tutaj doładowania do PlayStation, giereczki różne. Także takie rzeczy. Call of Duty, wygraj Squid Game z punktami Call of Duty. Okej. Czy tutaj coś miałem dodane do koszyka? Coś miałem. Zobacz koszyk. Patrzę koszyk. Czy kod rabatowy działa? Łowcy gier. Patrzymy, zastosuj. Działa. Także można na przykład kartę za dwie stówy zgarnąć za sto siedemdziesiąt siedem złotych. Także jeśli doładowujecie sobie, a chcecie mieć e, taniej na przykład P S Plusa, no to jest to całkiem niezła opcja. Także wykrzyknik Eneba, tak jak tutaj macie linkacze, to możecie wbijać. I co, rajdzik, nie? Do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa!